Cześć, tu MacGuffin. W ciele tego chłopca żyje cała cywilizacja, która uczy się żyć wśród ludzi. Dzisiaj pokażę wam amerykańską komedię science fiction pod tytułem Move Me Dave. Uwaga, spoilery. Pilnujcie się. Film rozpoczyna się od małego świecącego obiektu w przestrzeni, zmierzającego w kierunku Ziemi. W drodze na planetę obiekt zderza się z satelitą i wchodzi w atmosferę. W mieszkaniu w Nowym Jorku młody chłopiec o imieniu Josh Morrison spogląda przez teleskop na obiekt spadający z nieba. Metalowa kula o wielkości piłki golfowej przelatuje przez okno Josha i ląduje w jego akwarium. Kula zdaje się wyprowadzać wodę wraz z złotą rybką. Gdy Josh obserwuje to ze zdumieniem, film przenosi nas trzy miesiące w przyszłość. Ogromna kula ognia zbliża się do Ziemi i rozbija się obok Statuy Wolności na Wyspie Wolności. Gdy ogień opada, kula ognia okazuje się być mężczyzną w białym garniturze. Chodzi niezdarnie i wraca do miasta promem. Mężczyzna porusza się po mieście, pozornie bawiąc się ludźmi. Przechodząc przez ulicę zostaje potrącony przez samochód. Wypadek powoduje skręcenie mu nogi, ale szybko znika, zanim kobieta kierująca samochodem zdąży zadzwonić po karetkę. W ustronnym zakątku prawe ucho mężczyzny otwiera się jak brama, a z niego wychodzi mała humanoidalna istota. Ta malutka istota zjeżdża po linie na nogach mężczyzny. Otwiera małe okienko w nodze mężczyzny, odsłaniając wiązkę niesprawnych przewodów. Ta istota zaczyna naprawiać nogę. Inna, malutka istota obserwuje stan nogi i wraca do mózgu mężczyzny. Okazuje się, że mężczyzna to statek kosmiczny kontrolowany przez sto malutkich humanoidalnych istot. Jego kapitan pilotuje statek z pomostu dowodzenia umieszczonego w jego głowie. Humanoidy kontrolują poszczególne części ciała, wysyłając raporty z powrotem do kapitana. Raport ujawnia, że osłony przed uderzeniem statku nie zostały aktywowane ze względu na nieprzewidywalny charakter kolizji, ale statek przetrwał. Jednak będzie on w stanie działać na pełną moc tylko przez kolejne czterdzieści osiem godzin ziemskich. Systemy śledzenia statku również zostały uszkodzone. Kapitan gromadzi załogę na odprawie. Ujawnia, że pochodzą z planety o nazwie Nil. Ich planeta jest na skraju katastrofalnego kryzysu energetycznego, a urządzenie przypominające kulkę o nazwie Orb, którą wysłali na Ziemię trzy miesiące wcześniej, zaginęło. Są tu, by je odzyskać i uruchomić. Sól Ziemi mogłaby zasilać planetę Nil na wieki. Obcy zamierzają użyć Orba, by pozyskać sól z Ziemi poprzez oddesanie wody z oceanów. Kapitan ma zastępcę o nazwie numer dwa i badacza o nazwie numer trzy, jako doradców u swojego boku. Statek kosmiczny wygląda jak człowiek, ale obcy nie wiedzą, jak sprawić, żeby statek zachowywał się jak normalny człowiek. Korzystają z Google i Yahoo, żeby dowiedzieć się o ludziach. Tymczasem policja zostaje powiadomiona o tajemniczej kuli ognia. Przesądny oficer o nazwisku Dooley i jego partner rozpoczynają dochodzenie w tej sprawie. Dowiadują się z odcisku twarzy mężczyzny w brudzie na miejscu wypadku, jak on wygląda, i rozkazują przeszukać miasto. W międzyczasie Josh zauważa ludzki statek kosmiczny przez swoje okno i alarmuje swoją matkę Ginę, która jest tą samą kierowczynią, która go potrąciła. Gina spieszy na dół i przeprasza go. Obcy lekko panikują podczas swojego pierwszego werbalnego Kontaktu z człowiekiem. Kapitan próbuje rozmawiać przez statek, ale kończy, mówiąc w wyjątkowo wysokiej częstotliwości, co rozbija szkła w pobliżu. Po dostrojeniu basu i częstotliwości, kapitanowi udaje się odpowiedzieć, że jest w porządku. Gina wysyła Josha do szkoły i zaprasza ludzki statek kosmiczny do swojego domu. Kapitan przedstawia się jako Dave Ming Chang na podstawie szybkiego skanu powszechnych imion na Ziemi. Załoga zauważa brakujący im orb na zdjęciu w domu Giny. Gina ujawnia, że obraz pochodzi ze szkoły Josha, kiedy ten brał udział w targach naukowych. Okazuje się, że Josh zaprezentował orb jako swój projekt naukowy. Załoga szybko namierza Josha pod adresem siedemset dwadzieścia dziewięć East czterdzieści cztery Street, a Dave się zwalnia i wychodzi, jednakże myli szafę z drzwiami. Następnie niezręcznie wychodzi z szafy i opuszcza pomieszczenie przez drzwi. W miarę jak Dave przechadza się przez miasto do szkoły Josha numer drugi, coraz bardziej denerwuje się z powodu lekceważenia przez ludzi zasad i porządku. Kapitan prosi lekarza na pokładzie, żeby trzymał oko na numerze drugim, ze względu na jego narastającą ekscentryczność. Dave przechodzi przez plac zabaw dla dzieci, a dzieci mylą go z lodami, więc Dave zmienia ubranie. Aby zapłacić za nowe ubranie, skanuje pieniądze i dosłownie je drukuje ze swojego tyłka. Dave w końcu dociera do szkoły, szukając klasy Josha. Dyrektor szkoły myli go z nauczycielem zastępczym i kieruje go do klasy. Podczas lekcji Dave wyprowadza Josha z klasy i rozmawia z nim o orbie. Josh mówi mu, że piłka została mu zabrana przez Richa, który będzie na jutrzejszym festynie ulicznym. Kapitan decyduje się pójść na festyn z Joshem następnego dnia, a następnie wracają do domu Josha. W miarę jak spędzają ze sobą więcej czasu, Josh zaczyna lubić Dave'a. Zachwyca się umiejętnościami Dave'a w grach wideo. Gina wraca do domu, pyta Dave'a, czy chciałby zostać na kolację. Numer czwarty przypomina kapitanowi, że im dłużej pozostaną w jej towarzystwie, tym większe ryzyko wyjawienia prawdy, ale kapitan postanawia zostać. Po kolacji Dave pyta Ginę o obraz na ścianie. Gina wyjawia, że namalowała ten obraz, gdy była zakochana i przedstawia on namiętną miłość. Dave jest zaintrygowany i zdezorientowany. Pyta się, kiedy tak naprawdę czujemy miłość. Gina odpowiada, że kiedy czujesz miłość, nie musisz zadawać tego pytania. Dave wciąż nie jest pewien, ale żegna się, żeby wyjść na noc. Dave postanawia spędzić noc na miejscu bezdomnych. Bezdomny oferuje mu swoją kołdrę, żeby go ogrzać. Dave jest miło zdziwiony tym aktem życzliwości. Obcy zdają sobie sprawę, że ludzie są bardziej zaawansowani niż pierwotnie sądzili. Gdy statek przechodzi na tryb nocny, lekarz ujawnia, że w statku rozprzestrzenia się nietypowe zachowanie. Kapitan znajduje numer trzeci, pracujący do późna w nocy. Ujawnia, że odkryła ciekawy plik w bazie danych obcych, który każdy człowiek jest zmuszony oglądać raz w roku. Plik to ikoniczny amerykański film bożonarodzeniowy. W filmie bohater oferuje związanie księżyca za swojej wybranki. Kapitan i numer trzeci znajdują się i płaczą po obejrzeniu tego filmu. Czują się zbliżeni do siebie, ale tłumią swoje pragnienia i idą spać. Następnego dnia, z zaledwie dwudziestoma procentami energii i policją na jego tropie, Dave idzie na festyn z Joshem, żeby odzyskać orba. Dave bierze udział w konkursie jedzenia hot dogów i wygrywa. Otrzymuje pluszową zabawkę jako nagrodę i obdarowuje nią Ginę. Gina jest zachwycona otrzymaniem pluszowego misia. Dave później znajduje Richa znęcającego się nad Joshem. Podnosi go do góry nogami, a Josh jest zachwycony, widząc, że Rich dostał nauczkę.
Po odzyskaniu orba Dave proponuje, że zabierze Ginę i Josha do restauracji, aby świętować urodziny Giny. Numer drugi protestuje i sugeruje, że zamiast tego powinni rozpocząć wykorzystywanie orba. Jednak kapitan argumentuje, że Gina i Josh pomogli im odzyskać orb, więc będzie to sprawiedliwe, gdy oddadzą przysługę. Numer drugi wychodzi z sali kontrolnej w geście protestu, gdy Dave zabiera Ginę i Josha do restauracji Salsy, gdzie świetnie się bawią. Tymczasem policja zlokalizowała Dave'a i zamierza go aresztować. Po spędzeniu tyle czasu na ziemi, większość załogi zaczyna wykazywać nowe uczucia, przyjmując kulturę, maniery i ogólnie bardziej luźne podejście ziemi. Numer trzeci dowiaduje się, że numer czwarty przekształcił swoją całą przestrzeń w klub taneczny. Numer trzeci także przebiera się w suknię salsy i idzie do sali kontrolnej, żeby poprosić kapitana o taniec, ale Gina prosi go o tańczenie przed nią. Numer trzeci jest zraniony, odchodzi. Podczas tańca policja przybywa i aresztuje Dave'a w celu przesłuchania. Josh i Gina są zdezorientowani aresztem. Oficer Dooley przesłuchuje Dave'a, a numer drugi decyduje, że zachowanie kapitana i reszty załogi jest nieakceptowalne i zbiera armię obcych. W zamachu stanu kapitan wściekły rozkazuje załodze, aby nie podporządkowywali się numerowi drugiemu. Jednakże zdając sobie sprawę, że mają mało czasu, żeby uratować swoją planetę Nil, załoga, w tym numer trzeci, zgadza się z nowym kapitanem. Dwóch policjantów podsłuchuje rozmowę w sali kontrolnej Dave'a z powodu otwartego głośnika. Podejrzenie oficera Dooleya, że Dave jest obcym, się umacnia i obaj policjanci wychodzą z sali przesłuchań. Numer drugi ogłasza, że pod jego przywództwem rozpoczęła się nowa era i zachowanie niezgodne z normami Nilian będą karane. Dave, statek kosmiczny, wydostaje się z izolizacji. Wybijając się przez ścianę, policjanci strzelają do Dave'a, ale ma to na niego ledwo jakikolwiek wpływ. Widząc, że numer drugi wychodzi z kontroli, numer siedemnasty, młody beztroski pijany obcy, skacze ze statku, żeby uratować się od jego furii. Numer drugi zauważa Josha i Ginę. Wyzywa ich za marnowanie jego czasu swoimi emocjonalnymi rozpraszaczami. W końcu mówi Ginie, że jej dzieło sztuki jest obłudne, zanim odchodzi. Szaleństwo numer drugiego martwi numer trzeci, który podkrada się z powrotem do przestrzeni obcych i uwalnia kapitana. Jednak numer drugi szybko dogania ich i wydmuchuje ich ze statku kosmicznego. W miarę jak maleńcy obcy starają się unikać zostania podeptanymi przez ludzi i obsikani przez psy. Numer trzeci daje kapitanowi znać o swoim niezadowoleniu z powodu wyboru tańca z Giną zamiast nią. Następnie używają plastikowej torby jako balonu na gorące powietrze, żeby wrócić na statek kosmiczny. Jednak torba plastikowa utkwiła w wycieraczce autobusu. Wtedy używałem wycieraczki jako wyrzutni, żeby wystrzelić się na statek kosmiczny i wylądować na bucie Dave'a. Kapitan przeprasza numer trzeci, mówiąc jej, że wybrał ją, żeby towarzyszyła mu w tej misji ze względu na jej wielkie serce i życzliwość. Bez niej byłby nikim. Ona pyta go, dlaczego nigdy nie rozmawiał z nią w ten sposób, a kapitan odpowiada, że był zbyt Nilian, żeby to wyrazić. Wyraża żal, że powinien był zdobywać księżyc dla niej już dawno temu. Duet wraca na statek kosmiczny. Tymczasem Dave zabiera taksówkę, żeby oszczędzić energię i udaje się na Liberty Island. Josh odmawia uwierzenia, że to Dave jest tym, który czyni te złe rzeczy i przekonuje swoją mamę, żeby podążała za Dave'em i pomogła mu. W międzyczasie na komisariacie Dooley odkrywa numer siedemnasty w swojej kawie i przesłuchuje go, żeby dowiedzieć się, dokąd zmierza Dave. Na wybrzeżu Liberty Island numer drugi zabiera się do wrzucenia orba do wody.
żeby odciąć Ziemię od całej jej wody i soli, ale kapitan wydaje rozkaz i go powstrzymuje. Numer drugi wścieka się i rozkazuje załodze aresztować kapitana wraz z numerem trzecim. Jednak kapitan mówi reszcie załogi, że prawdziwy kapitan znów jest odpowiedzialny. Obawiając się nieprzewidywalnej i ekscentrycznej natury numeru drugiego, załoga akceptuje kapitana jako swojego lidera. Po przywróceniu go do funkcji rozkazuje numerowi drugiemu pozostanie na zawsze w statku kosmicznym. W międzyczasie metalowy orb wypada Dave'owi z ręki i toczy się do oceanu. Rozpoczyna się proces odpompowywania wody i orb zaczyna wypompowywać ocean. Kapitan próbuje odzyskać orb, ale mówią mu, że mam już wystarczającą ilość energii, żeby albo odzyskać kulę, albo też wrócić do domu. Kapitan podejmuje decyzję o ratowaniu Ziemi i prosi o zgodę załogi. Wszyscy się zgadzają, a Dave przekierowuje całą swoją energię, żeby zatrzymać proces odpompowywania. Po odzyskaniu kuli Dave wyłącza się, gdy Dooley i jego partner go doganiają i celują w niego swoimi pistoletami. Josh chwyta paralizator Dooleya i używa go na Dave'ie, przeładowując go. Po pełnym naładowaniu Dave'a kapitan i numer trzeci ujawniają się przed policjantami, którzy się wycofują. Kapitan żegna się z Joshem i Giną, mówiąc, że teraz rozumie miłość. Kapitan postanawia szukać innych źródeł energii na innych planetach, zamiast niszczyć Ziemię. Numer siedemnasty jest następnie oddany Dave'owi przez Dooleya. W miarę jak Dave zabiera się do lotu z powrotem na swoją planetę. F B I przybywa i łapie Dave'a w siatkę. Podczas gdy agenci F B I walczą z jego ciałem, załoga Dave'a ewakuuje się do jednej z łodzi ratunkowych statku oraz uruchamia silniki, odczepia statek od łodzi i kieruje się do Nilu, pozostawiając zarówno statek, jak i numer drugi. W łodzi ratunkowej kapitan prosi numer trzeci o rękę. Film kończy się, gdy ona się zgadza i całują się. Subskrybujcie, aby oglądać więcej filmów tego typu. Włączcie powiadomienia i zostawcie łapkę w górę, aby wesprzeć kanał. Dziękuję za obejrzenie.